Zmarl amerykanski muzyk David Crosby byl jednym z wpływowych muzyków rockowych lat 60. i 70. Nie zyje David Crosby. Byl pionierskim piosenkarzem i autorem tekstów. Amerykanski muzyk umarl w wieku 81 lat. Artysta uznawany jest za jednego najbardziej wpływowych muzyków rockowych, odszedł w czwartek 19 stycznia. Crosby byl jednym z pionierów kalifornijskiej odmiany folk rocka. Robil furorę w show-biznesie w latach 60. i 70. Crosby był członkiem, ale też założycielem dwóch największych zespołów rockowych tamtej epoki, The Byrds oraz Crosby, Stills and Nash. W sieci pojawiły się wzruszające pożegnania wielkiego artysty. Gina Lollobrigida nie żyje. Tak legendarna seksbomba zmieniała się na oczach fanów, zdjęcia. Mężczyzna urodził się 14 sierpnia 1941 roku w Los Angeles. Już w wieku 23 lat założył wraz z kolegami zespół The Byrds. Davida charakteryzowała porywcza osobowość. Jednym ze spiec między członkami zespołu w 1967 roku spowodowało, iż został wyrzucony z zespołu. Zaledwie rok później założył on super trio Crosby, Stills and Nash. Crosby jest uważany za jednego z najbardziej wpływowych rockmanów lat 60. i 70. Latem 2021 roku wydał swój ostatni solowy album For Free. Muzyk przez lata walczył z uzależnieniem od alkoholu i narkotyków. W 1982 roku został aresztowany w Teksasie za posiadanie narkotyków i broni. A w 1986 roku trafił na 5 miesięcy do więzienia. W 1994 roku Crosby przeszedł przeszczep wątroby, a 20 lat później operację serca. Śmierć prawdziwej legendy kina. Ceniony operator zmarł, mając 86 lat.